W wykazie przedsięwzięć realizowanych przez gminę w Tyflosie mamy.
Na ostatniej sesji Rady Miasta Działdowo poruszony został temat niwelowania barier architektonicznych dla niepełnosprawnych. Jeden z radnych zaproponował odłożenie w czasie zadania na kwotę 240 tysięcy złotych sfinansowanego ze środków własnych. Mowa o szkole podstawowej nr 3 w Działdowie.
Zanim do tego się odniosę, chciałbym tutaj parę zdań powiedzieć na temat już istniejącego takiego wykonanego tego zadania z pozycji 28, to jest szkoła bez barier przy zespole szkół numer 2 w Działdowie, ulica Polna, gdzie takie zadanie zostało wykonane na kwotę 270 tysięcy, przy czym było ono dofinansowane ze środków zewnętrznych, z PFRON-u w wysokości 140 tysięcy. A więc to zadanie zostało w pewnym sensie wsparte ze środków zewnętrznych i jest to jakieś logiczne uzasadnienie. Zwłaszcza, że z tej windy, bo to tak trzeba nazwać to zadanie dla niepełnosprawnych, korzysta jedna osoba. Ta osoba korzysta z tej windy dwa, maksymalnie trzy razy w tygodniu, wjazd i zjazd. Z opinii, jakie uzyskałem, jest to co prawda inwestycja istotna i potrzebna, no, a z punktu humanitarnego, natomiast no, w sensie zasadności można mieć tutaj wątpliwości. I w tym przypadku, wracając do tego zadania numer 35, jeżeli mamy podobne zadanie wykonać tylko i wyłącznie ze środków własnych, w moim przekonaniu nie do końca jest to zasadne, aczkolwiek jest to oczywiście potrzebne. W związku z tym moja propozycja, i nie tylko, ale z opinii wynika, że można by to zadanie przesunąć na kolejny rok budżetowy celem pozyskania środków zewnętrznych i to zadanie podobnie wykonać. Jeszcze raz powtarzam, że to zadanie jest istotne, potrzebne, ale nie jest pilne, zwłaszcza wykonując to ze środków własnych, tylko i wyłącznie. Dziękuję bardzo.
Jest bodajże.
Burmistrz nie krył zażenowania takim tokiem myślenia.
Natomiast my kupujemy. Zawiesiłem na chwilę głos, szanowni państwo, bo to, co mówi pan Andrzej, troszeczkę wywołało we mnie mieszane uczucia. Panie radny, w szkole podstawowej nr 4 6 osób korzysta z tej windy. 6 osób ma problemy ruchowe. I ja pana zaproszę na spotkanie z tymi osobami i chciałbym, żeby pan spojrzał w oczy tym matkom i ojcom i powiedział, no, jest to potrzebne, ale czy aż tak bardzo? Naprawdę było to niesmaczne to, co pan tutaj powiedział. Co do szkoły podstawowej nr 3, tam jest jedna osoba, która porusza się na wózku inwalidzkim i myślę, że nawet jeżeli mielibyśmy z własnych środków wydać 240 tysięcy, to ja będę dumny z tego, że to dziecko będzie mogło w 100% korzystać z całej szkoły. My na dzień dzisiejszy nie podjęliśmy decyzji jeszcze, czy pobudujemy, czy nie. Zastanawiamy się, dlatego że jeżeli mielibyśmy robić tę inwestycję, to najlepszym momentem byłyby wakacje.
Wiemy, że w tym roku dofinansowanie tego z PFRON-u będzie praktycznie niemożliwe. I stąd też trudna decyzja. Czy mamy spotkać się z rodzicami tego dziecka i powiedzieć, że pani dziecko jest gorsze i nie będzie korzystało z windy, a te sześcioro dzieci, które są w czwórce, są lepsze i one będą korzystały. Ale jeżeli będziemy mieli taką decyzję podjąć, to ja pana radnego zaproszę i zaproszę tych rodziców i chciałbym, żeby pan się z nimi spotkał i porozmawiał. Dziękuję.
Radny oburzył się w ten sposób postawioną sprawą.
Wstrzymywanie się od takich komentarzy, ponieważ nie w pełni jest uzasadniony.
Nie był przecież przeciwny likwidacji barier architektonicznych, chciał jedynie odsunięcia inwestycji w czasie.
Pan burmistrz zawsze, powiedzmy, komentując czy występując, zawsze jakiś komentarz do tego dodaje. Bardzo prosiłbym o wstrzymywanie się od takich komentarzy, ponieważ on nie w pełni jest uzasadniony z tego tytułu, że mówiąc o tych sprawach z mojej strony, chciałem to po prostu tylko i wyłącznie przełożyć na kolejny termin, aczkolwiek nie pozbawiać tego zadania w ogóle. Natomiast no, takie komentarze, no ale to już jest pańska indywidualna sprawa. Dziękuję.
Burmistrz natychmiast wyjaśnił, skąd w jego głosie wziął się ostry bądź co bądź ton.
Ja przepraszam, jeżeli pan poczuł się urażony, ale chciałem państwu uwagę zwrócić, że są specyficzne choroby. Nie chcę tutaj o tym głośno mówić, ale rok, 2 lata może być za późno dla niektórych dzieci. Dziękuję.
Dyskusja została ucięta, a do sprawy radni wrócą przed wakacjami.
Dziękuję. Kto jeszcze chciał powiedzieć? Proszę bardzo, pan Marek Dłużnik.
Panie